Hej, szczęść Boże, witajcie, pozdrawiam Was serdecznie w kolejnym odcinku P&P, czyli pytania i podpowiedzi. Aleksandra zadaje takie pytanie, jak sobie radzić z samotnością? To oczywiście jest duży temat. Kiedyś bardziej dotyczył chyba osób starszych. Takie były statystyki, że co czwarta osoba, która jest po 80, ma problemy z samotnością. I wydaje się, że to wynikało po prostu z tego, że umarł współmałżonek, podchodziły dzieci i to był ten problem. Natomiast teraz wydaje mi się, że no nie wiem ile lat ma Aleksandra, ale to nie dotyczy tylko osób starszych, chociaż również, ale w ogóle chyba wszystkich w naszej kulturze, w naszym świecie, chociaż jest nas tak wielu, wiele osób i chociaż możliwości kontaktów, czy przez telefon, czy przez internet jest takich możliwości dużo więcej, to jednak i tak to poczucie samotności dotyczy chyba nas wszystkich. To jest po prostu trudne, no tak, co tu dużo mówić. Samotność, przeżywanie samotności jest po prostu trudna i teraz możemy się zastanawiać właśnie według tego pytania Aleksandry, jak sobie z tym radzić. I myślę, że wielu z nas po prostu sobie z tym nie radzi, bo nie jest tak łatwo sobie poradzić z samotnością. Wynika to z różnych rzeczy. To nie zawsze jest tylko kwestia, że nie ma wokół nas innych ludzi. To są doświadczenia z dzieciństwa. Myślę, że to jest też związane jakoś z niskim poczuciem własnej wartości, z nieumiejętnością odnalezienia się w społeczności. To też wynika z jakiejś potrzeby. Niektórzy z nas mają te potrzeby większe, niektórzy mają mniejsze. Są albo takimi osobami, które lubią towarzystwo, a są też tacy, że są samotnikami, to jakoś może lepiej znoszą. Myślę, że też wzorce kulturowe, w zależności od tego, kto gdzie się urodzi i jak jest wyuczony, właśnie czy lepiej jest być w rodzinie, w jakiejś grupie, w społeczności, A potem, gdy tego brakuje, doświadczamy samotności. To jest wiele różnych przyczyn związanych też, no zwyczajnie może też tak być, że wokół nas jest mnóstwo ludzi, a my się czujemy samotni, bo to zależy, którego poziomu jakoś w naszej egzystencji to dotyczy. To, co jest w tym jeszcze też smutne, to może za słabe nawet słowo, no że z tym są związane różne choroby, że to się objawia też w naszej psychice, w naszym ciele, że doświadczamy czy depresyjnych stanów, czy w ogóle depresji, ale też z tego się biorą i choroby sercowe, i zaburzenia snu. Też no ciekawe to jest dla mnie, przyznam, że sam jak o tym czytałem, było to dla mnie odkrywcze, że dotyczy to choćby takiego permanentnego zmęczenia. Bólów głowy, braku energii, właśnie senności, niepokoju jakiegoś, a nawet właśnie nadwaga z tego się bierze. Nie? Że te wszystkie rzeczy, które przeżywamy, właśnie odnoszą się do naszych emocji, ale też do naszego ciała bardzo konkretnie. W tym też się ta samotność objawia. Można tak oczywiście, żeby po objawach dochodzić do tego, jakie jest tego źródło i właśnie może po objawach dochodzimy do tego, że tak naprawdę mamy jakieś głębokie poczucie samotności. Albo właśnie z drugiej strony, że doświadczamy samotności, a potem widzimy coraz mocniej, że przyplątują się, czy wynikają z tego jakieś konkretne dolegliwości, czy jakieś skutki też zdrowotne. Bo radzimy sobie potem, mówią tak często, nie wiem, terapeuci choćby, żeby się bardziej zaangażować, czy w wolontariat, czy w jakieś grupy pomocowe, czy w Uniwersytet Trzeciego Wieku dla starszych, czy w jakieś wspólne hobby, czy sporty drużynowe, opieka nad zwierzętami też niektórzy doradzają, czy w ogóle jedzenie w miejscach publicznych, żeby się po prostu z ludźmi spotykać. Ale myślę, że jak to już jakoś się połączy z tymi skutkami samotności, to bardzo trudno się na to zdecydować, właśnie iść do ludzi, bo jeżeli zaczynamy doświadczać czy depresji, czy jakichś niepokojów, czy właśnie mamy nadwagę i tym się zaczynamy coraz bardziej przejmować, nie za bardzo nam się chce spotykać z ludźmi, im pokazywać. Bo takie mamy poczucie wewnętrzne, że chyba tacy czy takie się do takich kontaktów społecznych nie za bardzo nadajemy i trochę to się jakoś zapętla, że ta samotność ma takie skutki, a te skutki powodują samotność. Więc bardzo warto się temu przyjmować i przyglądać i Może właśnie zanadto nie przejmować, tylko jakoś przyjmować te podpowiedzi i próbować przełamywać to, co może z natury każe nam się jeszcze bardziej odsunąć w samotność, żeby to jakoś w sobie świadomie przekraczać. Bo gdy to funkcjonuje już na takim poziomie nieświadomym, to myślę, że może przynosić kolejne fatalne skutki czy konsekwencje. Myślę, że to też nie jest rzadkością, takie poczucie samotności. Zwłaszcza, że właśnie nie dotyczy już tylko osób starszych, tak jak kiedyś o tym się pisało, tylko od najmłodszych tego doświadczamy. Że nawet jak mamy rodziny, to rodzice nie mają dla nas czasu i jesteśmy samotni. Albo te kontakty są tylko interesowne, czy z kolegami, czy nawet jak uprawiamy sport, to każdy jakoś dąży do swojego, czy jakąkolwiek inną dziedzinę, nie tylko sport. Więc każdy się jakoś zajmuje sobą. Ja tego doświadczałem choćby w większych miastach, że ktoś tylko króciutko odpowiada mi na pytanie. Pamiętam, może to taka dygresja, jak po latach mieszkania w Warszawie czy w Poznaniu, nagle przyjechałem do Lublina i doświadczałem tego, że tu zupełnie jest inna relacja, jaka nas może dotyczyć czy dotykać, że gdy wchodziłem, nie wiem, do autobusu czy do tramwaju w Warszawie czy w Poznaniu, na pytanie właśnie, gdzie mogę wysiąść, na przykład na którym przystanku jest, trzeba wysiąść, żeby dojść do klasztoru <laughs> dominikańskiego, no to usłyszałem na piątym, koniec wypowiedzi. A w Lublinie, a to pan do nas przyjechał, a skąd pan pochodzi, a co pan tu zamierza robić? I to nie było wścibstwo, tylko takie zwyczajne nawiązywanie relacji w tej rozmowie już jakichś dłuższych, głębszych. To nie od razu z tego <laughs> rodzą się jakieś głębokie relacje przyjaźni czy jakieś inne, tylko zwyczajnie, że to jest jakoś inaczej traktowane i w czasie, i w ogóle w takiej mentalności i podejściu. Natomiast, no jak ja to nagrywam, to nie dotyczy to tylko tych rzeczy, które są psychologiczne, czy jakichś rad czy porad zdrowotnych, tylko też wchodzi w to religijność. Jeżeli myślimy o chrześcijaństwie, Myślimy o naszym Bogu, który jest w Trójcy, no to w takim razie się nam narzuca jakoś, że no, nasz Bóg już jest we wspólnocie, więc nie jest dla Niego czymś naturalnym samotność, tylko właśnie wspólnota. I jeżeli my jesteśmy stworzeni na Jego obraz i podobieństwo, to wierzymy, że my też jesteśmy stworzeni do wspólnoty. Może dlatego właśnie samotność jest dla nas dużo bardziej dotkliwa, ale jednocześnie mamy taki potencjał, żeby budować wspólnotę, żeby nie być samotnymi. Więc tym pierwszym odniesieniem oczywiście jest Bóg i z Nim mamy nawiązywać relacje i nie doświadczać tej samotności, choćby przez to, że jesteśmy w relacji z Nim, ale też On zaraz nas posyła do innych i pragnie, żebyśmy budowali też wspólnotę z innymi. Tyle, że jak tego nie doświadczamy, to może tym większy jest ból. A może też jest tak, że jak przez jakiś czas doświadczamy jakiejś intensywnej relacji, to potem trudno nam znosić samotność. No choćby tak jak teraz słyszycie, tutaj jakieś samochody wokół mnie jeżdżą. Musimy to jakoś znieść. No przejechał, alleluja. <laughs> Więc jeżeli doświadczamy przez jakiś czas takiej intensywnej relacji, wspólnoty, to potem tym trudniej jest nam znosić samotność. I nie jest kwestia to tylko przyzwyczajenia, tylko jakiegoś też wewnętrznego nastawienia czy wewnętrznej postawy. Więc na różnych poziomach to się dzieje. Myślę, że odkrywanie tego, kim jestem, swojej tożsamości, swojej misji jest w tym bardzo ważne, ale też zauważanie zmian, że inaczej to się dzieje, kiedy mamy... O, znów kolejny jakiś samochód tu jedzie. Kiedy mamy takie doświadczenie właśnie przez jakiś czas tego, że udzielamy się w taki czy inny sposób, choćby we wspólnotach kościelnych, a potem następuje jakaś zmiana, czy to z powodu wieku, właśnie, czy z powodu zaangażowania, jakichkolwiek innych zmian, że musimy się nauczyć czegoś nowego. Jak słuchamy Pana Boga, który nam dał Ewangelię, czyli dobrą nowinę, to uczy nas też przyjmować nowych rzeczy.
I gdy zostajemy po staremu, możemy doświadczać samotności, bo nie nadążamy <laughs> za zmianami. Natomiast no taką radą moją, żeby cały czas słuchać Pana Boga, jak mamy się odnaleźć w obecnej sytuacji. To jest, myślę, coś podstawowego, fundamentalnego. I czasami mamy być bardziej zaangażowani, czasami mniej, czasami bardziej do wewnątrz, czasami bardziej do zewnątrz. Czasami mamy się z Nim zadawać w ciszy kontemplacji, a czasami mamy działać z innymi. Wszystko i tak po to, żeby tworzyć wspólnotę i z Bogiem, i z innymi ludźmi, tylko po prostu są to różne możliwości, etapy czy sposoby realizowania tej wspólnoty. A jeżeli mamy jakieś zastane wyobrażenia, to bardzo często to nas jakoś może prowadzić do samotności. Też może warto o tym wspomnieć, że w tym procesie też diabeł na nas czyha. Diabeł, jak sama nazwa wskazuje, który nas oddziela, ten, który dzieli. Nie? I Bóg, który tworzy jedność, a diabeł, który dzieli. Jak dajemy się podzielić, to wtedy doświadczamy naturalnie też samotności, a przecież nie o to nam chodzi. Chcemy słuchać Boga, a nie diabła. Więc z całą świadomością tego procesu, który jest w naszym życiu i że kiedyś może było inaczej niż jest teraz, choćby teraz mi jeszcze przychodzi do głowy, to może wspomnę, to jest kwestia doświadczania bycia singlem. Nawet powstało, prawda, taka nazwa, takie stwierdzenie, że można być singlem, chociaż właśnie z tego, że jestem singlem, wcale nie znaczy, czy nie wynika, że jestem samotny. Natomiast właśnie na różnych poziomach mogę tej samotności doświadczać. Ja to rozumiem, więc warto się najzwyczajniej tym zajmować. I to pytanie Aleksandry, jak sobie radzić z samotnością, jest jak najbardziej na miejscu. Gdy myślimy o Jezusie, czy On doświadczał samotności? Nawet jak był na pustyni, jakoś przebywał z Ojcem, a dzięki temu coraz bardziej rozumiał to, kim jest i co ma robić. Więc nawet jak wychodzimy na pustynię, czy tak jak jestem teraz ja w pustelni, to nie znaczy, że w pustelni czy na pustyni na pewno spotka nas samotność. Chociaż z tymi naszymi stereotypami musimy się tutaj oczywiście mierzyć.
Zapewnienie Jezusa z 28 rozdziału Mateusza, 20 wers, że ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata, więc nie martwmy się zanadto samotnością. I może jeszcze jedno zdanie z Biblii. Szukajcie, a znajdziecie. Jeżeli mamy otwarte serca, umysły, szukamy, zapraszamy Boga do tego szukania, słuchamy, co nam podpowiada, to może ta samotność jest do przełamania i nawet jak jej na chwilę doświadczamy, to nie jest aż tak dotkliwa, żebyśmy musieli przez to bardzo, bardzo cierpieć. Zdaję sobie sprawę, że nie powiedziałem o wszystkim i nie odpowiedziałem na wszystkie pytania, które się w nas rodzą, ale w ogóle myślę, że warto sobie zadać takie pytanie, jak to jest w moim życiu z samotnością. Jeżeli coś takiego jest w moim życiu, czegoś takiego doświadczam, to jak sobie z tym mądrze radzić. Bo przecież nie o to chodzi, żeby się z tym pogodzić. Zaakceptować obecny stan rzeczy i szukać rozwiązań. To jest postawa, myślę, chrześcijańska. A z mojej strony tyle, że życzę wam do tego dużo siły i łaski. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!